Wolno jest tym.
Mnie tam może pan wpisać później jako reżysera. Żeby była podstawa z Unii pieniądze wydrzeć. O kurwa. To jest tak jak za komuny, panie Tadku, nie pamięta pan?
Dobra, możesz.
Co włączyć?
Jeden wymyślił, kuźwa,
Sobie odejdę.
Dobra, na mini filmik.
a 10 się dopisywało.
Pokażę, to leci od razu na wagę.
No jest jednocześnie to i jednocześnie to.
Czy na amperomierz, na...
Dobra, bo to przegnie. I trzyma, tak?
Tak trzyma.
I ujęcie w lewo, w lewo teraz, w lewo. Zbliżenie w lewo.
Wyjąć, wyjmę.
W lewo. O!
Wyjmę, to to zleci.
Bardziej... Szef to on powinien, on się nie chce promować. Jak ja bym był na jego miejscu, to ja bym, kurczę, robił wszystko, żebym tam był na tym
Ja może stąd.
A ja tu skręciłem.
filmiku.
Tu już idzie od 3 V to. Nie, nie ciągnie. Tak już podnosi, od tyle. To już to ciągnie.
Kurde, taki silniczek mały i to taka siła jest. No ale to tą siłę to też przekładnie dają. Bo sam silniczek to by był...
Dobra.
Nie ma.
Wagi to nakręciłeś?
No na początku.
Ale że to schodzi z wagi, że to jest waga właściwa.
No to daj jeszcze raz.
No to idź tak.
No. Dobra, jeszcze raz.
Teraz już na wadze 10,70 mam.
No.
Ale kręć, żeby to było widać ten ciężarek i jak on idzie do góry.
Co? No a jak mam, to nie widać.
To.
To nie będzie widać jednocześnie. Dobra, widzą chyba, że to jest kurde kawał kloca. Dobra, koniec.